To babeczka z angielskiego odpaliła nam, bo jak ja na budowlance, no to odpaliła nam, jak Anglicy postrzegają hydraulików, bo ja na profilu hydraulicznym.
No. Aha, okej.
I to były jak robić przekręty w Anglii, jak hydraulicy robią przekręty w Anglii.
<laughs>
Czy naprawdę u was są takie problemy z hydraulikami? Karetka przyjechała na miejsce. Zaopatrzenie medyczne. Ale ładny ten autobus.
Dzięki.
Jestem gotowy.
Jak w City Skylines trochę mi się kojarzy. Wsiądę do autobusu. Też chciałem zrobić autobus, ale byłem zbyt leniwy.
Po drugiej stronie.
To ja będę tą taką seksowną laską, co zawsze macha.
<laughs> Dobra.
Siema, seksiaki! Gotowi do startu? A, sialala!
Czekaj.
<laughs>
Bo na filmie.
A, światła, dobra, sorry.
Wow.
To wyłącz tą karetkę, ma nie denerwuje.
Właśnie, <laughs> przydałoby się chwila.
Czy wezmę ją?
O, dobra.
<laughs> Znikła. <laughs>
Jak zdenerwować obywateli? Czy jesteście gotowi do startu?
Tak.
3, 2, 3, 2, 1 i... Jazda!
<laughs> No cóż.
Wow.
Ale wow!
Uwaga! Auto na...
Trąbie! Niech zjadą z drogi.
Wodny klakson.
<laughs> Czyli to jeszcze raz.
O.
Nie, czyli no wy wygraliście. Czyli to skręcę do workbencha, wezmę moje auto do ścigania się. Bo elektryka prawie ciągle też zawsze wygrywa.
Przy okazji weź to moje autko, to jest taka uczciwa wymiana handlowa, jak naprawisz mi skrzynię
No.
Gaz, gaz, gaz!
biegów, to będziesz miał pięknie działający silnik modularny.
Dobra. Dobra.
<laughs> Wymiana handlowa.
Czyli co?
No. Ach, te wymiany handlowe. Ja to zawsze jestem, no, po prostu.
<laughs> No to czekajcie, możemy wziąć moje auto.
Na górkę.
Czekaj, czekaj, czekaj. Bo tutaj mam bardzo do ten. Jak blisko jest to tsunami?
Już go nie ma chyba. <laughs>
A, no to nieważne. <laughs>
A!
No to dobra, to wezmę moje auto, wszyscy wsiadamy do środka.
Dobra, pokaż, gdzie jest twoje auto? Oj, czekaj.
Tutaj, tutaj.
Prawie... O, o jest to...
No dawaj, wszystko tutaj mamy ten, wszystko wystarczająco.
Dobra. <clears throat>
Dawaj ziemniak. Gdzie Arditu?
Jadę.
<laughs> <laughs>
Rozbije się o nas.
No to gdzie jedziemy?
Arditu.
Wow, kurczę!
<laughs> Blisko było.
Ja nawet go nie widziałem. A tam jest tsunami.
<laughs> A kto kierowcą, kurwa, był?
To jedziemy za tsunami.
Gdzie jest tsunami? <laughs> Ja jestem ślepy.
Przed nami.
Było.
Gonimy tsunami, łowcy burz.
<laughs> Tylko przy dużej prędkości jest ryzyko, że możemy wybuchnąć.
No.
Jeżeli...
Zdarza się.
<laughs>
Życie! <laughs> To jak ten.
To jest minus.
To jak ta Arkada Express mój, tak?
<laughs> Dobra, czekajcie, wezmę tutaj...
<laughs>
<laughs> Dobra, to auto jest lepsze, to bardzo ma stabilizację, to jest wiele lepsze, chociaż dziwnie wygląda.
Nie.
Co to? Co się stało? Co się stało? <laughs> Wylądowałem. <laughs> Nie, w powietrzu, siadaj, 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 siadaj.
Ej, no, ale dosłownie. Jak...
No. Dobra, lecimy. Chociaż to tsunami chyba już dawno znikło, ale... I tak jedziemy tam.
No, znikło. To ja wezmę ja swoje inne auto.
Tralala, sialala, mydełko fa.
Dobra. 100 mil na godzinę. A bo właśnie, to jest to kilometr na godzinę, a nie na mil, co nie? <laughs>
Tak, u nas kilometry na godzinę, no.
O ja się nie, komplikacje wszędzie, ja się.
No tak, u mnie wszystkie maszyny mają, ale u mnie to przynajmniej jest to dobre, że ja maszyny robię pod względem realizmu, czyli no w sumie nie będzie zgodności, jeśli chodzi o samochody, ale jeśli chodzi o samoloty, to wszystkie mam w węzłach chyba, czy tam w metrach na sekundę prędkość.
Mhm.
Czemu auto do offroadu jedzie 220 km na godzinę?
<laughs> Offroad, taki nowy, taki lepszy.
<laughs>
<laughs> Nowy typ.
Nowy typ. Dobra. Ty, to mogę wziąć to moje bardzo szybkie auto, które jedzie,
Dobra,
No.
chwilkę.
dobra, to ja biorę auto, które ma niestety manualną skrzynię biegów.
O.
To niestety już ziemniak nie, jest tylko jedno miejsce w tym aucie, więc będziemy się oglądać.
Ziemniak możesz wejść do mojego auta.
No to jest jego.
Chwila, bo ja respię inne.
<laughs>
Uważaj, bo jestem... <laughs> Wiem, to dziwnie wygląda.
Trend?
<laughs> Ale to jedzie z... Czyli ile to 230 mil na... Czyli 200...
Mile to 3,5? 3,5 km, 3, 1 mila?
370 km na godzinę.
No.
Czyli mógłbym dogonić. No to czekaj, wystartuj. A Ardi, tutaj robisz to auto?
Arditu, ty robisz te auta, czy z workshopa?
Z workshopa.
Aha, no to, aha.
Ja ci mówię, że mam dwie lewe ręce.
<laughs>
No czekaj, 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 dobra, tak.
Czyli można podsumować. Dwóch testerów, dwóch inżynierów.
<laughs>
<laughs>
Mi pasi.
No. Mam konkurencję. Ja zaraz będę lądować, mam nadzieję, że nie nastaraliście na pasie startowym wszystkiego.
<laughs> Nie, nie, nie.
Dawaj. Ziemniak.
Ten, że właśnie będzie się można tam wjeżdżać autami i tak dalej.
A
Cargo.
cargo, bo to ten mój kto możesz wjechać swoim autem, się zmieści. No, nie widział, nie widział.
A to jest twoje czy z workshopa?
Moje, moje.
To dobrze, ty to naprawdę dobrze zrobiłeś, kurczę.
No, a zobacz ładownię, patrz, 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 czekaj, ja ci opuszczę.
Zgniecisz mnie, czekaj, zgnieciesz mnie.
Dobra, czekaj. O.
Jak się wolno otwiera, masakra.
No.
Może troszeczkę przesadnie wolno.
No, to wiesz, to miało być ten, taki perfekcja. Dobra, już, czekaj, czekaj się, zaraz wracam, muszę drzwi otworzyć.
Szybciej.
Opuszczę, dobra jest, już opuszczona.
<laughs> Dobra, wjechałem, wjechałem. To ten, byś się ten rozpędził, zrobił kółko, tak poleciał bardzo nisko i bym spróbował wjechać.
Okej, już, już. Wróciłem, to zobaczcie, ile tutaj szczegółów, to.
Tylko to ma bardzo dużo szczegółów właśnie, wow.
Dlatego tak robię.
Tsunami.
Czemu są słyszę syreny?
No bo tsunami leciało, dobra. I to jest też coś takiego, że zobaczcie, jak jest w położeniu takim do zrzutu z powietrza, o, to już alarm się wyłącza i możemy zrzucać z powietrza.
No.
Tak na jednym odcinku zrzucaliśmy albański koks.
O.
<laughs> Na wyspę. Dobra, zamykam.
Dobra. No to kurczę, tak dużo detali to ja już nie wiem, czy bym mógł. To bym musiał już trochę pomocy od mojego kolegi, bo ja już z takimi detalami to...
No. No, no.
Co ty?
Ja to chyba z parę miesięcy robiłem, bo ten samolot, żeby wyglądał tak jak wygląda.
<laughs> Aha, miesięcy! A ja normalnie te samoloty robię w tydzień, no, skoło tydzień. Może tam czasem troszeczkę dłużej, jeżeli tam poprawiam coś.
No. No, ja to zawsze... Tak, startujemy.
No dawajcie.
Wszystko jest... No.
<laughs>
Wczoraj też wieźliśmy. <laughs>
No.
No więc...
Jeszcze w lepszym pojeździe.
No.
Tak. A, ogólnie jeszcze u mnie te silniki o te, co nie? To możesz się otworzyć normalnie te silniczki i tam masz, wiesz, też szczegóły.
No. O!
Kurwa.
Naprawdę? Naprawdę?
Tak.
O, ja wyjeżdżam, ja wyjeżdżam, ja wyjeżdżam, ja wylatuję, ja wylatuję, ja
Mamy spawarkę?
Ja próbuję uratować samolot, tam nie narzekaj pan.
wylatuję. Nie, ratunku, nie wylatuję. Nie, ja daję pełną moc do przodu w tym momencie.
<laughs>
Ja za chwilę wypadnę.
Mayday, straciłem kontrolę.
Ja wypadłem.
Pa!
Ja wypadłem. Ja wypadłem. Nie, no, wypadłem właśnie, drugi wind mam.
Po wipie.
O, ja w drzewa.
Ajajaj. Żyje tam nasz pasażer?
Au.
Nie mam sterowności.
Ja wyleciałem z samolotu. Autem razem.
No cóż, w sumie taki był plan, tylko że nie w takim szybkim tempie.
Rąbnąłem drzewa. <laughs> Ej, to weź ten, zrób kółko i poleć tak nisko i ten, spróbuj wjechać.
Mamy problem, <laughs> nie mamy sterowności.
A, no to...
Dobra, jeden za dwóch.
Dobra, szybki respawn. O nie!
<laughs> Nie.
Trochę za późno zobaczyłem.
Nie. Nie. Nie, chyba jest okej, tylko mnie troszeczkę zgniotłeś.
Chyba jest okej, no. Czekaj, wezmę, wyjedź, wyjedź.
Cześć, spróbuj wyjechać.
Jechałeś?
No, jestem.
Dobra. A i dobra, i popatrz na to, patrz, patrz, jakie tutaj detale, po prostu tak się namęczyłem, dlatego się tym chwalę, jak normalnie swoim własnym jakimś, nie wiem. O, tutaj, o, tak, odpalam hacze, co nie, tutaj te zabezpieczenia, no i zobacz tutaj na te silniczki, patrz.
Dzieckiem. <laughs> No.
<laughs> No.
Wow, a to...
I nawet lampka jest, żeby ten było.
Wow, nieźle. Super.
No, kurde. A patrz na to, patrz, ja te oświetlenie właśnie ja odkryłem na RGB, co nie? Było robione, oświetlonko.
No.
I to akurat fajnie tutaj o, anti-collisions, position lights i zobacz, jak to ładnie świeci, tylko że światło oczywiście musi się palić. No ale coś ten deseń jest, oświetlonko piękne, w ładowni nawet mam lampki desantowe, co nie? Tam.
Cześć, zobaczę.
No. Zobacz, jak masz w ładowni, co nie? Tam są takie lampeczki nad...
Jak to się...
Tu się... O, czekaj, o.
A.
No, tam masz takie dwie lampki, widzisz, na górze. No i masz... Mogę sobie odpalić tą desantówkę. O, czekaj, tylko gdzie to się odpalało? Tutaj. Desant. Jest czerwona lampka.
Aha.
I później jest zielona, jak się naciśnie drugi przycisk.
Super.
Co tu jeszcze jest takiego ciekawszego? No to oświetlenie ładowni oczywiście to jest spoko. No, nocne i dzienne. O tak zmieniające się.
Uuu.
To na RGB. W sumie fajnie jest ten. Łatwo można zrobić. Mogę ci później podesłać te właśnie, żeby do zmieniania tych lampek, żeby nocne, dzienne były.
No to nie później.
Albo mam lepszy pomysł. Zrespię ci. <laughs> Zrespię ci po prostu na to.